No dobra. Ej.
To jest najtrudniejszy poziom. Debilu! On będzie nas bardzo słyszał. Bo to jest najtrudniejszy poziom. Apteczka.
Na górze.
No okej, już mnie zabił. Ale on jest kurwa szybki na tym trybie, what the fuck?
Nie mogę. Kluczanka.
Tu są kurwa dwa potwory. Komuś czata są dwa potwory.
Przy moim ciele leży apteczka.
Pojebało cię.
No chodź.
Miner, nie odzywaj się, bo on cię zaraz zje.
On schodzi po schodach, uważaj. Dobra, dawaj.
Ała.
Dobra, może zmniejszmy trochę poziom trudności, ale zaskakuje mnie to, w jaki sposób on usłyszał minera.
Ale wiesz, że...
Tadziu. Tadziu, zmniejszy sranie.
No, co on zrobił?
No co, kuźwa.
<laughs> Ej, ale ten PANICORE Plus nie ma sensu, bo tam są kurwa dwa potwory i są turbo szybkie.
Weźcie, nie wiem, może na medium na początek po prostu.
Dobra, dam harda.
Kurwa, nie.
Jak szczerze, to jest niewykonalne przejść tą grę na PANICORE Plus.
Chowajcie się w tym czarnym gównie tutaj. Okej.
Dobra, zamknij.
Tadziu.
Nie żygaj.
Tadziu, chowaj się. Mam apteczkę. Tadziu.
Sorry, don't call it.
Dzięki. Jest przy mnie apteczka. Jakby co. Ale nie chodź tam, bo on tam jest.
Pierdolę, już nie piję tej coli, jak gramy.
No, Tadziu, nie pij. Nie pij.
Oj, tam delikatnie mi się odbiło.
<laughs> No delikatnie. Mhm.
Teraz, teraz, teraz cicho. Teraz cicho. Okej.
Tadziu.
Uwaga, uwaga, bo on chyba się czai.
Daję Simidika.
Okej, nie wiem jak, naprawdę nie wiem jak. On ma oczy w końcu, czy nie? Bo to jest kurwa dziwne. Anka, kurwa, jak się wydarła, tak poleciała jedna strona, lewo, druga, prawo. Pani kobieto w jednym miejscu, gdzie ja miałem iść? A po środku tylko stałem. Gdzie jest Tadziu? Dzięki. Ja pierdolę.
Ej, chodź tu. Do pańci.
Sorry. Zapomniałem, że mikrofon jest w tej grze.
Ja chcę żyć.
Czekaj, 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 czekaj. Goni. A nie, już nie, już nie. Cicho, cicho. Już nie goni.
Pamiętaj, Miner, żeby nic nie mówić.
Okej.
Czy mnie nie podniesiecie?
Teczki. Teczki, brawo. Dobra, idzie. Tadek, zostań tam. Gdzie ty jesteś? O kurde.
Ej, przez ścianę mnie złapał, what the fuck.
Uśmierciłam minera.
No kurwa, ale nie, ale czekaj, no to co robi w ogóle ta cegła, kurwa? Co on nie robi tego? Dźwięku i on sobie do niej nie leci? Że co on robi? Jak to działa? O, dostałem level 5. Wow, kolejny achievement. Na górze szukajcie apteczki, tylko po tej stronie.
O, tuś. Czekaj, ja go zwabię.
Skok, skok.
Gdzie on jest?
Po lewo na górze raczej. A, już nie.
Dobra, biegnie.
Ale po co tego chcesz w ogóle? Jest nad tobą, Tadziu, ty to masz spokój.
No jak?
No, on tak naprawdę ma sens.
Tadek, przy moim ciele jest apteczka, podnieś mnie.
Ale uważaj, bo on jest na schodach. No.
No, to nieźle.
Co za debil.